W fizyce teoretycznej istnieje wiele teorii, które potrafią przyprawić o kosmiczny zawrót głowy. Jedną z nich jest teoria strun, prawdopodobnie najbardziej kontrowersyjna teoria ostatnich lat. Zastanówmy się zatem nad założeniami teorii strun oraz nad tym, dlaczego jest tak bardzo krytykowana. XX wiek przyniósł fizyce dwie wspaniałe teorie naukowe. Mechanika kwantowa wyjaśnia, jak zachowują się małe obiekty, atomy czy elektrony. Ogólna teoria względności Einsteina wyjaśnia z kolei zachowanie ogromnych obiektów takich jak galaktyki. Obie teorie sprawdzają się dobrze, ale problem polega na tym, że są ze sobą niekompatybilne. Fizyka kwantowa nie potrafi wyjaśnić wielkich rzeczy, a teoria względności nie może wyjaśnić rzeczy małych. Dla porównania biolodzy mają na przykład teorię doboru naturalnego Darwina, aby wyjaśnić żywe istoty, duże i małe, od wielorybów po bakterie. Fizycy nie mają jednolitego kodu. W latach 70. grupa naukowców zaczęła tworzyć teorię strun. Teoria strun reprezentuje główne marzenie fizyków. Teorię wszystkiego, opis wszystkich sił i materii w jednym matematycznym obrazie. Główne założenie teorii strun jest bardzo proste. Wyobraźmy sobie bowiem jakiś dowolny obiekt. Jeśli spytamy, z czego tak naprawdę składa się ów obiekt w najmniejszej skali, to intuicyjnie, wspominając czasy szkolne, pomyślimy, że składa się z atomów i z jeszcze mniejszych cząstek. Protonów, neutronów, kwarków w formie punktów. Zwolennicy teorii strun uważają jednak, że podstawowy budulec materii nie jest cząstką w formie punktu. Ich zdaniem wewnątrz każdej cząstki znajduje się coś innego. Struna o niewiarygodnie, niewyobrażalnie wręcz małych rozmiarach 10 do potęgi minus 31 metra. Podstawową strukturą nie byłby zatem zerowymiarowy punkt, ale jednowymiarowa struna. Co więcej, owa struna oscyluje, nadając tym samym każdej cząstce masę, ładunek oraz spin. Innymi słowy, teoria strun zakłada, że materia nie składa się z małych, podobnych do kropek bytów takich jak neutrony czy kwarki, ale z niewiarygodnie małych nitek energii, które wibrują. Struna, która wibruje w jedną stronę, staje się elektronem. Inny, wibrujący inaczej, staje się neutronem, a jeszcze inny staje się jednym z nośników siły grawitacyjnej. Teoria strun opisuje, w jaki sposób te struny rozchodzą się w przestrzeni i wchodzą ze sobą w interakcję. W skalach odległości większych niż skala strun, struna wygląda jak zwykła cząstka, a jej masa, ładunek i inne właściwości są określane przez stan wibracji struny.
W teorii strun jeden z wielu stanów wibracyjnych struny odpowiada grawitonowi, kwantowo-mechanicznej cząstce, która przenosi siłę grawitacyjną. Profesor Michael Green z Uniwersytetu Cambridge wskazuje, że można myśleć o wszechświecie jako o symfonii lub piosence składającym się z nut wytwarzanych przez struny wibrujące w określony sposób. Niewątpliwie ten model brzmi intrygująco. Niestety, aby równania zadziałały, a matematyczna spójność została zachowana, naukowcy musieli dodać do wszechświata kolejne wymiary. 4 wymiary to bowiem za mało, aby struny mogły w nich funkcjonować. Idąc chronologicznie, w teorii strun bozonowych czasoprzestrzeń miałaby być 26-wymiarowa, podczas gdy w później rozwiniętej teorii superstrun byłaby 10-wymiarowa, a w późniejszej M-teorii byłaby 11-wymiarowa. Te dodatkowe wymiary byłyby tak ciasno splecione i tak małe, że pozostają dla nas całkowicie niewidoczne i zupełnie niemożliwe do wykrycia przy użyciu jakiejkolwiek technologii. Jak czytamy w różnych artykułach pisanych dla szerszej publiki, te pomysły mogą się wydawać opinii publicznej, delikatnie mówiąc, dosyć zaskakujące. Aby skonstruować modele fizyki cząstek w oparciu o teorię strun, fizycy zazwyczaj zaczynają od określenia kształtu tych dodatkowych wymiarów. Każdy z tych różnych kształtów odpowiada innemu możliwemu wszechświatowi lub stanowi próżni, z innym zbiorem cząstek oraz sił. Teoria strun, jak jest obecnie rozumiana, ma ogromną liczbę stanów próżni, zwykle szacowanych na niewyobrażalną liczbę, uwaga, około 10 do potęgi 500, które mogą być wystarczająco zróżnicowane, aby pomieścić prawie każde zjawisko, które można zaobserwować przy niskich energiach. Od samego początku teoria strun wzbudzała ogromne kontrowersje. Jednym z wyzwań teorii strun jest to, że pełna teoria nie ma tak naprawdę zadowalającej definicji we wszystkich okolicznościach. Inną kwestią jest to, że uważa się, że teoria opisuje ogromny krajobraz możliwych wszechświatów, wymagający skomplikowanych wysiłków zmierzających do opracowania teorii fizyki cząstek opartych na teorii strun. Kwestie te skłoniły część społeczności do krytykowania tych podejść do fizyki i kwestionowania wartości ciągłych badań nad teorią strun. Energia potrzebna do rozbicia otwartej materii i zbadania znajdujących się w niej strun jest tak kolosalna, że wymagałoby to istnienia maszyn wystarczająco dużych, aby pokryć całą planetę. Początkowo krytyka teorii strun istniała wyłącznie w zamkniętym środowisku fizyków. Z czasem jednak na początku XXI wieku kilku fizyków postanowiło głośno publicznie wypowiedzieć się na temat tej teorii.
Głównym zarzutem nie był nawet fakt, że teoria strun pozostaje nieudowodniona. Fizycy wskazywali bowiem, że teoria balansuje na pograniczu nauki. W 2005 roku profesor fizyki Philip Anderson stwierdził, że teoria strun jest w istocie pierwszą nauką od setek lat, którą uprawia się w sposób przedbaconowski, czyli bez odpowiednich wskazówek eksperymentalnych. Zdaniem profesora Andersona natura w teorii strun jest taka, jaką jej zwolennicy chcieliby, aby była, a nie taka, jaką ją widzimy. Z kolei profesor fizyki Sheldon Glashow stwierdził, że teoria strun jest w istocie całkowicie bezpieczną teorią, ponieważ po prostu nie istnieje żaden sposób, aby ją zweryfikować czy obalić. Krytycy teorii strun podkreślają, że od prawie 40 lat naukowcom nie udało się przedstawić ani jednej praktycznej obserwacji na poparcie tej teorii. W artykule gazety The Guardian opisującym teorię strun czytamy, że teoria zupełnie nie do udowodnienia, mówiąca o niewidzialnych wszechświatach równoległych i 10, 11 czy 26-wymiarowej czasoprzestrzeni, okazała się dla niektórych fizyków czymś, co poszło zdecydowanie za daleko. Zaciekli krytycy nazywają teorię strun mianem takich określeń jak quasi-teologia, postmodernizm czy intelektualny ślepy zaułek, choć są to jedne z najgrzeczniejszych sformułowań. Pojawiają się bowiem takie stwierdzenia jak nonsens, absurd, fałszywa teoria, niszczenie nauki czy po prostu bzdury. W 2006 roku teorię strun w swojej książce skrytykował fizyk Peter Woit. Jego zdaniem nie ma ona po prostu żadnych możliwych do sprawdzenia prognoz i jest promowana za publiczne pieniądze pomimo jej dotychczasowych niepowodzeń. Zdaniem Woita nadmierna uwaga mediów i finansowanie tego jednego konkretnego przedsięwzięcia, które uważa za wyłącznie spekulacyjne, grozi podważeniem publicznej wiary w wolność badań naukowych. Woit dodaje, że zbyt wielu ludzi sprzedaje bardzo spekulacyjne pomysły, a teoria strun po prostu niczego nie dała. Jego blog dotyczący teorii strun oraz książka noszą tytuł To nawet nie jest błędne, czyli obraźliwe określenie bezużytecznych naukowo argumentów wymyślonym przez słynnego fizyka Wolfganga Pauliego. To określenie opisuje argument lub wyjaśnienie, które rzekomo jest naukowe, ale wykorzystuje błędne rozumowanie lub przesłanki spekulatywne, których nie można ani potwierdzić, ani zaprzeczyć, a zatem nie można ich rygorystycznie i naukowo dyskutować.
Również w 2006 roku głośną książkę napisał słynny fizyk Lee Smolin. Tytuł książki brzmiał Kłopoty z fizyką. Powstanie i rozkwit teorii strun, upadek nauki i co dalej. Smolin, tak jak i Woit, uważa, że teoria strun jest fundamentalnie błędnym programem badawczym. Smolin zaznacza, że teoria strun nie przedstawia jeszcze ani jednej prognozy, którą można by zweryfikować przy użyciu dowolnej technologii, która może być wykonalna za naszego życia. W książce Smolin twierdzi, że teoria strun nie daje żadnych nowych testowalnych przewidywań i że nie ma żadnego spójnego sformułowania matematycznego. Fizyk dodaje, że zaproponowanie krajobrazu teorii strun, który zawiera do 10 do potęgi 500 rozwiązań próżniowych strun, jest tak naprawdę równoznaczne z porzuceniem przyjętej nauki. Jego zdaniem scenariusz wielu nieobserwowalnych wszechświatów odgrywa tę samą logiczną rolę co scenariusz inteligentnego projektanta. Każda z nich dostarcza niesprawdzalnej hipotezy, która, jeśli jest prawdziwa, sprawia, że coś nieprawdopodobnego wydaje się całkiem prawdopodobne. Według Smolina niepokojący jest swoisty monopol teorii strun oraz koncentrowanie wszystkich wysiłków wyłącznie na tej teorii. Naukowcy włożyli bowiem całą swoją energię w teoretyczne podejście, które okazuje się bezpłodne. Smolin podaje następującą analogię. To trochę tak, jakby każdy naukowiec medyczny na świecie zdecydował, że istnieje jedyny sposób na walkę z rakiem i skoncentrował się na tej linii ataku kosztem wszystkich innych sposobów. Wtedy okazuje się, że takie podejście nie działa, a naukowcy odkrywają, że zmarnowali kilkadziesiąt lat. To paralela z teorią strun. Smolin uważa, że teoria strun zasługuje na uwagę, jednak więcej energii powinno być poświęcane na alternatywne teorie. Krytycy teorii strun dodają, że część problemu polega na tym, że w latach 80. profesorowie zachęcali młodych, utalentowanych fizyków do zajęcia się teorią strun z powodu jej ogromnego potencjału. Teraz ci sami studenci są szefami departamentu w średnim wieku, którzy poświęcili całe swoje życie temu tematowi i nie widzą, że jest to po prostu błędne koło, nie chcąc się z niego wydostać. Profesor Abraham Loeb wskazuje, że praca nad teorią strun przypomina notoryczne walenie głową w ścianę bez żadnej nadziei na osiągnięcie jakiegokolwiek sukcesu. Jego zdaniem dużym problemem nauki pozostaje brnięcie w tego typu niefalsyfikowalne teorie, które są wymyślane wyłącznie w umysłach naukowców siedzących przy biurku, zamiast zajmowanie się teoriami, które przynajmniej mają potencjał na falsyfikację oraz przedstawienie dowodu, a nie wymysłów.
Z kolei fizyk Roger Penrose zaznacza, że często szalona rywalizacja wśród fizyków prowadzi do efektu, w którym badacze boją się zostać w tyle, jeśli nie przyłączą się do badań nad teorią strun, która nawiasem mówiąc jego zdaniem opiera się na nieakceptowalnym założeniu istnienia więcej niż czterech znanych nam wymiarów. Nic dziwnego, że takie oskarżenia są gniewnie odrzucane przez zwolenników teorii strun. Ich zdaniem teoria wszystkiego nie może powstać od tak z dnia na dzień, a wymaga wielu lat ciężkiej pracy. Fizyk David Gross zaznacza, że to trochę tak jakby narzekać na dźwięk wydawany przez niedokończone skrzypce. Jak dodaje, teoria strun jest na dobrej drodze, ale ta droga jest dosyć długa. Jednak głównym argumentem używanym przez zwolenników teorii strun jest to, że po prostu nie istnieje wobec niej żadna alternatywa. Teoria strun jest niewątpliwie fascynującym modelem próbującym wyjaśnić naturę naszej rzeczywistości. Problem, na który zwracają uwagę jej krytycy, jest jednak taki, że być może nigdy nie uda nam się jej zweryfikować, a to prowadzi do wielu pytań o zasadność takich badań. Czy to oznacza, że teoria strun to absurd, quasi-teologia, a nawet niszczenie i upadek nauki? A może jednak krytycy przesadzają? Standardowo nie zdradzam wam mojej opinii, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie i czy tego typu teorie nie idą już czasem zbyt daleko. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.